Wieczorem, jak co dzień, miały odbyć się prowadzone przez Saniego wykłady. Chciał opowiedzieć swoim podopiecznym jak najwięcej o kontynencie, jego mieszkańcach i czekających tam zagrożeniach. Chciał, by byli jak najlepiej przygotowani i by mogli lepiej poradzić sobie po przybyciu do brzegu. Dlatego nie tylko snuł historię, ale też pomagał im przyswoić plańkuski. Język wspólny większości ludów. Spotkanie odbywało się na polanie. Na tej samej, gdzie tak niedawno urządzono zabawę i ucztę z okazji nadejścia wiosny. Tym razem elfy jednak nie przygotowywały ławek. Na miękkiej trawie rozłożyły koce, a dla opiekuna przygotowały podwyższenie. Dzięki niemu był dobrze widoczny dla wszystkich zebranych. Dodatkowo na drzewach wokół polany rozwieszono latarnie, co wzmagało klimat odpowiedni do snucia opowieści. Ziemie są rozległe i zróżnicowane. Lasy, góry, nawet pustynia. Do tego bagna, spalona ziemia. Spalona ziemia? Zdziwił się któryś ze słuchaczy. Tak, teren zniszczony przez Walirich, odpowiedział ktoś inny. Wczoraj Eliam o nim opowiadał. Jak widać, nie każdy wtedy przybył, <laughs> zauważył z łagodną przekonaną opiekun. Jest to lud płonących. Dawniej byli zwyczajnymi ludźmi. Ale przez konszachty ze szkodnikami całe ich ciało zdaje się płonąć, a jednocześnie się spala. Wszystko przez to, że pragnęli stać się panami ognia. Nie rozumieli, że taka władza nad żywiołami powinna pozostać poza ich zasięgiem. A byli tak spokojnym ludem, przemknęło przez myśl Eliamowi. Ludzie góry, którzy stali się ludem jednej góry, wulkanu. Początkowo nowa umiejętność im się przydawała, kontynuował. Traktowali ją jako broń, która pozwalała im łatwiej upolować zwierzynę. Ale jednocześnie wywołali przy tym niejeden pożar w okolicy. Właśnie dlatego w pobliżu gór powstała spalona ziemia. Teren, na którym nic już nigdy nie wyrośnie. Zostały tam jedynie szczątki drzew i sczarniała ziemia. Zamilkł na dłuższą chwilę. Zabawa ogniem nie trwała długo. Któregoś dnia żywioł obrócił się przeciwko ludziom. Pożywił się ich włosami, prawie całym ubraniem, ale nawet nie sparzył skóry. Pozostały im jedynie strzępy strojów, jakie mieli na sobie. Płomień stworzył też otoczkę, w której człowiek miał zostać zamknięty na zawsze. Jego skóra przybrała czerwono-pomarańczową barwę, a z głowy zamiast włosów wyrosły płomienie.
Od tej pory nie byli w stanie ani jeść, ani pić. Wszystko, czego tylko dotknęli, spalało się, zanim dotarło do ust. A woda stała się ich największym wrogiem. Nawet jedna kropla sprawiała ból porównywalny do zacięcia się ostrzem. Ale przeżyli. Nie to spytał, nie stwierdził jeden z słuchaczy. Przeżyli, potwierdził Eliam. Nie dzięki własnej sile. Wulan prosił Kustosa, by im pomógł, a ten go wysłuchał. Walerii otrzymali nowy dom. Wulkan, w którym mogli bezpiecznie żyć, nie szkodząc ani sobie, ani innym. Tam nie dosięgał ich deszcz. Tam budowali domy ze skał spojonych gorącą magmą. I tam żyją do dziś. Lawa wystarcza im za pokarm. Do nich też powinniśmy pójść? Dasean zapytał nieco poddenerwowany. Udawanie się do zwykłych ludzi to jedno, ale wybieranie się do tych, którzy mogli spalić jego i wszystkich, którzy nim będą, to zupełnie co innego. Sami podejmiecie decyzję, gdy znajdziecie się na kontynencie. Valerii, jak ogień, są nieobliczalni. Jeśli chcielibyście z nimi rozmawiać, musicie bardzo ostrożnie dobierać słowa. Lepiej będzie, gdy nie skierujecie swoich kroków od razu do wulkanu. Radzę wam najpierw poznać zwykłych ludzi, bez darów przekleństw. Dopiero potem udajcie się w głąb ziemi. Zamilkł, by ta część wykładu dotarła w pełni do elfów. By zrozumieli, że wulkan jest jednym z miejsc, które lepiej będzie im unikać na samym początku. Dopiero potem powinni się tam udać. Potem, gdy nadejdzie odpowiedni czas. A kogo jeszcze możemy tam spotkać? Wyrwał się inny z przyszłych żeglarzy. I do kogo mamy iść? Z tego, co mówisz, wśród ludzi wiele się zmieniło. Na kontynencie spotykacie wielu zwykłych ludzi, zaczął Eliam. Sądzę, że najlepiej będzie skierować się wpierw do nich. Są rozsiani po całej wyspie, ale najwięcej ich osiedliło się na zachodzie. Tam jednak możecie trafić na zwierzaczych, czy raczej anapesów, jak teraz ich nazywają. Zmienili się, odkąd spotkaliście ich na Gielnie. Wciąż korzystają z swojego daru, ale z większą umiarem niż kiedyś. I wciąż za wami nie przepadają. O wiele bardziej niż inni mieszkańcy kontynentu. Pamiętajcie jednak, że znają was jedynie z opowieści. Od dawna nie żyją ci, których niektórzy z was znali. Tam spotkacie ich potomków. Ale podobnie jak przodkowie, widzą was wrogów, a nie przyjaciół. Dlatego odbudowanie starej więzi może zająć nawet wiele dziesiątek wiosen. Sani potoczył wzrokiem po zebranych. Wiedział, że te słowa część z nich zniechęcą do wyprawy. Musieli jednak być świadomi wyzwania, jakie czekało ich po przebiciu do brzegu. Dzięki temu mogli lepiej się do niego przygotować.